Grzegorz Sawicki, dobry wieczór. W obiektywie temat dnia. Parafianin, były ministrant, przyznał się do zabójstwa księdza we wsi Miłkowice-Maćki. Spółdzielnia Mieszkaniowa Słoneczny Stok w Białymstoku żąda od ministra skarbu 18 milionów złotych odszkodowania. Strażacy, ratownicy i policjanci w karambolu koło Tykocina. Przyszedł jako parafianin, wyszedł jako morderca. 23-letni Artur K. przyznał się do zabójstwa proboszcza parafii w Miłkowicach-Maćkach. Zarzut zabójstwa postawiła mu dziś prokuratura. Podejrzanych w sprawie jest więcej. Policja zatrzymała 5 innych osób, w tym dwie kobiety, ale prokuratura tylko z dwoma mężczyznami przeprowadziła dziś wizję lokalną. W Miłkowicach-Maćkach była Monika Wierzyńska.
Mieszkańcy Miłkowic czekali na wizję lokalną od rana i choć znali podejrzanego, bo widywali go na co dzień, to teraz chcieli ujrzeć jego prawdziwą twarz.
To draństwo i więcej nic. No co pani, bandyta, bandzior, no i co może pani powiedzieć, no. No takie rzeczy do takiego stopnia niewinnie człowieka zamordować, to się w głowie nie mieści.
To ten 23-latek był na plebanii w niedzielę wieczorem w towarzystwie drugiego mężczyzny. O szczegółach tej wstrząsającej wizyty zabójca opowiedział policjantom za tymi drzwiami. Ale na pewno bez takich emocji.
Przyznał się do winy, składał zeznania. Widziałem, że mówił bez emocji, nie widać na nim żadnych emocji.
Zabójca jest z tej wsi, nic dziwnego, że wszedł na plebanię bez problemu.
Do kapłana przychodzą różni ludzie w różnych godzinach. Możemy w domu się nieraz pozamykać, a kapłan na służbie w kościele, na plebanii jest praktycznie zawsze otwarty na służbie.
Zabójca był nawet kiedyś ministrantem, ale to musiało być dawno, bo wieś ma o nim jak najgorsze zdanie.
Lewusy to co to?
Lewusy, a czemu?
No. I do roboty, popić.
Nieraz były jakieś problemy. Jakieś bójki, nie bójki, coś w tym stylu.
Jego matka, chyba jako jedyna w tej wiosce, nie przyszła na wizję lokalną. Jak mówi, nie widziała syna od niedzieli.
Jakieś problemy robił? Dla mnie nie robił.
Oprócz niego zatrzymano 5 osób, w tym dwie kobiety. Drugiemu mężczyźnie, który był na plebanii, prokuratura postawiła zarzut usiłowania rozboju i paserstwa. Policja ustala udział pozostałych. Wiadomo, że są z pobliskich miejscowości. Po zabójstwie ukrywali się, ale narzędzie zbrodni zostawili na miejscu.
Miał kilka ran kłutych na ciele, tutaj w okolicach klatki piersiowej, w okolicach serca.
Pogrzeb duchownego odbędzie się jutro. Monika Wierzyńska, Obiektyw.
18 milionów złotych odszkodowania domaga się od Ministerstwa Skarbu Spółdzielnia Mieszkaniowa Słoneczny Stok w Białymstoku. Na tyle wyliczyła swoje straty po wejściu w życie zakwestionowanej później przez Trybunał Konstytucyjny ustawy umożliwiającej sprzedaż mieszkań za symboliczną złotówkę. Pismo ze Słonecznego Stoku trafiło już na biurko ministra Aleksandra Grada. O żądaniach na razie pierwszej w Polsce spółdzielni Małgorzata Wnuk.
Z prośbą o rozważenie takiej możliwości i podjęcia z nami negocjacji.
Spółdzielnia chce negocjować zwrot 18 milionów złotych. Właśnie tyle straciła przez półtora roku działania ustawy, która umożliwiała lokatorom przekształcanie mieszkań na własność za symboliczną złotówkę. Przed wejściem w życie kwestionowanej ustawy wykupienie mieszkań w spółdzielni Słoneczny Stok kosztowało średnio 17 tysięcy złotych. Po wejściu ustawy sprzedano za kilkanaście złotych ponad 600 mieszkań.
My jako zarząd, Rada Nadzorcza mamy przede wszystkim dbać o interes naszych mieszkańców. Budżet naszej spółdzielni przez przekształcanie tych mieszkań lokatorskich za symboliczną złotówkę został niestety, ale uszczuplony.
Lokatorzy, którzy wykupili mieszkanie, nie muszą się martwić. Nikt nie będzie od nich żądał zwrotu mieszkania lub pokrycia różnicy w kosztach. Spółdzielnia swoje roszczenia kieruje do Skarbu Państwa, a w rozmowach z ministrem spółdzielnię będzie reprezentować Warszawska Kancelaria Prawnicza.
Zrobiliśmy pierwszy krok, to znaczy wystąpiliśmy do pana ministra z prośbą ugodowego załatwienia tej sprawy, ponieważ w naszej ocenie roszczenia istnieją i nadają się do dochodzenia przed sądem.
Stanowisko ministerstwa poznamy pod koniec marca. Całą sumę ewentualnego odszkodowania spółdzielnia chce przeznaczyć na fundusz remontowy.
Jeśli wszystkie spółdzielnie po kolei będą występowały o takie zwroty, także to niemałe pieniądze będą. Znaczy dla spółdzielni na pewno to jest duży, duży zastrzyk gotówki.
No dobrze by było, gdyby przeznaczyła na ocieplenie, na modernizację, na ulepszenie osiedli tutaj. Tak?
Trybunał Konstytucyjny w grudniu orzekł, że wykupywanie mieszkań za złotówkę jest niezgodne z konstytucją, ale jednocześnie umożliwił, by to prawo obowiązywało do końca 2009 roku i wszyscy chętni zdążyli je wykupić. Skoro państwo zgadza się na to, żeby felerna ustawa uderzała w budżety spółdzielni mieszkaniowych, musi liczyć się też z tym, że nadejdzie taki moment, kiedy uderzy w budżet państwa, czyli nas wszystkich. Małgorzata Wnuk, Obiektyw.
Wielki karambol na niewielkiej drodze i jedna osoba ciężko ranna. Koło Tykocina zderzyło się 6 pojazdów, w tym wóz strażacki, karetka pogotowia i policyjny radiowóz. O niecodziennym wypadku Waldemar Wierzyński.
To był klasyczny efekt domina. Zaczęło się od czołowego zderzenia dwóch samochodów, Volkswagena Polo i małego Fiata, a skończyło na poważnym karambolu.
W którym brało udział 6 pojazdów, w tym 3 osobowe, pojazd Straży Pożarnej, radiowóz, jak zarówno karetki.
Na wóz strażacki, który na miejsce wypadku dotarł najszybciej, najechało BMW. Po kilku minutach przyjechała karetka i radiowóz. Wtedy doszło do kolejnej kolizji.
Na to i stojącą karetkę, już udzielającą w sumie pomocy dla poszkodowanego tutaj z malucha, no policjanci najechali.
Najpoważniejsze obrażenia odniósł kierowca malucha. Samochód zaraz po zderzeniu stanął w płomieniach. Strażacy nie mieli szans na uratowanie pojazdu. Na szczęście kierowcy w samochodzie nie było.
Jak już byliśmy na miejscu, to już palił się praktycznie doszczętnie. Kierowcę wyciągnęli chyba, nie wiem, przejezdnik, ktoś tutaj się zatrzymał i udzielił mu pomocy, który został położony na poboczu, nakryty folią.
Kierowca malucha w ciężkim stanie z poważnymi złamaniami i poparzeniami trafił do szpitala. Policja bada okoliczności karambolu. Droga z Tykocina do Niecic jest wąska i niebezpieczna. Kierowców zaskoczyła też pogoda.
Było bardzo ślisko, można powiedzieć, że na jezdni był lód, tak jak na lodowisku.
Droga przez kilka godzin była zablokowana. Waldemar Wierżyński, Obiektyw.
Politycy kontra naukowcy w debacie oksfordzkiej i teza metoda zapłodnienia in vitro powinna być maksymalnie ograniczona. Dyskusji na argumenty przysłuchiwała się Anna Kowalska.
Po stronie zwolenników tezy posłowie Jarosław Gowin, Mariusz Kamiński i Daniel Raczkowski. Przeciwnicy to profesor Małgorzata Kowalska, dr Aneta Breczko i profesor Waldemar Kuczyński. Argumenty takie, o jakich słyszymy i czytamy od początku toczącej się w kraju dyskusji wokół przygotowywanej ustawy. A wątpliwości jest wiele. Podstawowa, nie do rozstrzygnięcia, kiedy można mówić o początku człowieka. Według posła Gowina to dwa momenty.
Jeden moment to moment poczęcia, drugi to moment urodzenia. Czy ktoś z Was zgodziłby się na to, żeby zabić dziecko, które jest w ósmym miesiącu ciąży? Dlaczego w takim razie mamy się godzić na to, żeby zabijać dziecko, które ma 2 albo 3 dni?
Koronny argument – zamrażanie zarodków. Zwolennicy tezy chcą ograniczenia liczby tworzonych zarodków. Nie dopuszczają też możliwości stosowania in vitro w sposób całkowicie dowolny.
W przypadku dopuszczenia pełnej dowolności dla wszystkich osób jest możliwość, aby z metody in vitro korzystały pary, które żyją w konkubinacie i które są parami homoseksualnymi. Akurat na to mojej zgody nie ma.
Padają też słowa o tym, że in vitro nie jest leczeniem. Ale przecież kobieta, która zajdzie w ciążę i urodzi dziecko, jest wyleczona, mówią zwolennicy in vitro. Niepotrzebnie ich zdaniem się demonizuje tę metodę. To tylko pomoc w zajściu w ciążę.
To nie ma nic wspólnego z żadną inżynierią genetyczną, z żadnym programowaniem człowieka, z żadną hodowlą ludzi.
W gruncie rzeczy mamy tutaj do czynienia z wykorzystaniem procesu całkowicie naturalnego.
Nie wynalazł nikt lepszej metody. I również nikt nie wynalazł metody, jak na dzisiaj, bardziej bezpiecznej.
I potrzebnej, potwierdzają to lekarze z Kliniki Leczenia Niepłodności w Białymstoku.
Tylko w tych ciągu 2 miesięcy z ponad 100 par skorzystało z leczenia metodą pozaustrojowego zapłodnienia.
Wiele z tych par chce zapewne zdążyć przed ustawą. W kwestiach spornych potrzebna jest dyskusja, dyskusja, która powinna doprowadzić do kompromisu, ale w kwestii in vitro kompromisu z pewnością nie będzie. Anna Kowalska, Obiektyw.
Drugi dzień głodówki w łomżyńskim ruchu. Pracownicy protestują przeciwko zamknięciu placówki w Łomży i przeniesieniu ich do Ostrołęki. Do głodówki przyłączyła się dziś kolejna osoba. Relacja Bogusława Bazydły.
Zarząd firmy nie zezwala na wejście na teren zakładu. Głodujących zarejestrowała jedynie ta amatorska kamera. Już w południe, 30 godzin od rozpoczęcia głodówki, do protestujących musiało przyjechać pogotowie. Zasłabły dwie z trzech głodujących osób.
Są przebadani, na razie zostają, oświadczyli, że nadal głodują. Oświadczyli również, że o godzinie 20 przerywają przyjmowanie nie tylko posiłku, ale płynów.
A to oznacza, że konflikt w łomżyńskim ruchu narasta. Wczorajsze nocne rozmowy z zarządem firmy nie przyniosły oczekiwanych przez związkowców rezultatów. Solidarność czeka na wznowienie negocjacji.
Mam na myśli dzień dzisiejszy, bo nie wyobrażam sobie 48 godzin ludzi głodujących, a na to zupełny brak reakcji, konkretnych reakcji ze strony zarządu w Warszawie.
Zarząd spółki dalej uważa, że likwidacja placówki w Łomży jest uzasadniona ekonomicznie. Obiecuje, że pracownicy nie zostaną zwolnieni i będą mieli zapewniony dojazd do nowego miejsca pracy w Ostrołęce.
Zaproponowane im rozwiązanie w obecnej dobie należy uznać za bardzo dla nich korzystne. Mało uciążliwa zmiana miejsca pracy to propozycja, jakiej mogą tylko marzyć pracownicy setek firm, które masowo zwalniają pracowników lub obniżają im pensje.
Jutro ma rozpocząć głodówkę kolejna osoba. Bogusław Bazydło, Obiektyw.
W jednej z piwnic w Suwałkach policja znalazła marihuanę. Narkotyki były poporcjowane i gotowe do sprzedaży. W sumie ponad 150 gramów, z których można było zrobić ponad 500 działek. Jakub Mikołajczuk.
Suwalczanin Jacek T. w piwnicy zaadaptowany na siłownię nie tylko ćwiczył. Policja podejrzewa, że pod przykrywką treningów handlował marihuaną. 19-latek trafił do policyjnej izby zatrzymań.
Zarzut, jaki usłyszy 19-latek, będzie dotyczył handlu i posiadania narkotyków. Karą za tego typu przestępstwo jest grzywna oraz pozbawienie wolności do lat 5.
Czarnorynkowa wartość odnalezionej marihuany to 5,5 tysiąca złotych. Marihuana w Polsce od lat jest drugą po alkoholu najczęściej używaną substancją odurzającą. Mimo wielu akcji profilaktycznych spożycie narkotyków nie spada.
Od kilku lat zażywanie narkotyków przez osoby nieletnie utrzymuje się na tym samym poziomie. Najbardziej popularnym środkiem odurzającym jest marihuana wśród uczniów młodzieży szkolnej.
To największa ilość marihuany, jaką w tym roku udało się wykryć suwalskim policjantom. Jakub Mikołajczuk, Obiektyw.
Na kryzysie można stracić, ale i zarobić. Tracą rolnicy na niskich cenach mleka i zboża, zyskują hodowcy trzody i bydła. Co i komu się opłaca w kryzysie, sprawdzała Małgorzata Kotarska-Ołdakowska.
Wykresy opłacalności lecą w dół, większość podlaskich rolników już od dawna nie ma się z czego cieszyć.
Rolnicy w fazę kryzysu weszli już dosyć dawno, ponieważ ceny mleka już od kilku miesięcy znacznie obniżyły się i mleczarze, a mleczarstwo stoi Podlasie, przeżywali już poważne kłopoty.
Cena mleka spadła nawet o 40%, ceny zboża choć teraz nieco podskoczyły, ale i tak są o wiele niższe niż rok temu. Nastroje na wsi głównie minorowe. Raz na wozie, raz pod wozem. Rolnictwo to coraz częściej agrobiznes, a w biznesie wiadomo, przez zawirowania gospodarcze jedni tracą, a inni zyskują. Do tych drugich należy Wiesław Krawczuk z Niewodnicy Nargilewskiej, hodowca trzody chlewnej i bydła opasowego na mięso.
Jest dobrze. Cena jest dość wysoka. Zakłady już nie trzeba dzwonić do zakładu, zakłady same dzwonią.
Cena kilograma mięsa wieprzowego jest nawet o 2 zł wyższa niż rok temu. Kilogram wołowiny kulinarnej jest droższy co najmniej o złotówkę. I choć to niepopularne na wsi, ten rolnik wcale nie narzeka.
Wtedy był kryzys na trzodę i na bydło. W tej chwili no, kto przetrzyma, to niestety no, się opłaci.
Zakłady mięsne dotąd wiele mięsa kupowały za granicą, za euro. Teraz przy wysokim kursie euro to się już nie opłaca. Kupują w kraju. Niskie ceny zboża to tańsza pasza dla hodowców, dlatego coraz bardziej opłaca się też hodowla drobiu. Według ostatnich badań Instytutu Gospodarczego Szkoły Głównej Handlowej statystycznie najlepiej ze złą koniunkturą na wsi radzą sobie gospodarstwa z areałem powyżej 50 hektarów, kierowane przez młodszych rolników z wyższym wykształceniem. Małgorzata Kotarska-Ołdakowska, Obiektyw.
Radni Prawa i Sprawiedliwości chcą rozmawiać z prezydentem Białegostoku o kryzysie gospodarczym. Prezydent zgadza się na spotkanie za 2 tygodnie. W rozmowie wezmą udział także radni innych klubów, ekonomiści i przedsiębiorcy.
Pomimo różnic, które nas dzielą, pragniemy spotkać się z panem prezydentem i porozmawiać o przyszłości naszego miasta, ponieważ zbliża się kryzys i chcielibyśmy pomóc mieszkańcom Białegostoku w przetrwaniu tych trudnych może lat, może miesięcy. Chcieliśmy omówić główne problemy, które będą nurtowały nas w najbliższym czasie, wskazać możliwości oszczędności, a także zająć się obroną miejsc pracy mieszkańców Białegostoku.
Ja uważam, że zawsze trzeba rozmawiać, szczególnie debata publiczna ma swoje bardzo dobre strony, dlatego też już ustaliłem termin tego spotkania na 18 marca na godzinę 14. Zaprosimy też innych radnych, jak również przedstawicieli Rady Przedsiębiorczości, przedsiębiorców i ekonomistów.
Na zakończenie o życzliwości mieszkańców Podlasia, widocznej właśnie teraz w czasie rozliczeń podatkowych. W urzędach skarbowych przybywa pitów i donosów na sąsiadów, kolegów z pracy czy pracodawców. Ile w donosach jest życzliwości i ile prawdy, o tym życzliwie doniesie Joanna Gaweł.
Uprzejmie donoszę, zawiadamiam, informuję. Tak zaczyna się większość donosów. Tylko w tym roku i tylko do tego pierwszego Urzędu Skarbowego w Białymstoku wpłynęło ponad 30 takich obywatelskich powiadomień. A to dopiero początek. Najwięcej donosów jest zwykle w kwietniu, gdy kończy się okres składania zeznań podatkowych. Rok temu wpłynęło ich tu ponad 200.
Proszę to zbadać i skontrolować, bo to przestępstwo. Uczciwy obywatel.
Urzędy skarbowe analizują każdy donos. Prawdy w nich nie za wiele.
Takich dobrych informacji, czy takich, z których można zrobić postępowanie podatkowe, jest około 10, może do 15%.
Życzliwi informatorzy donoszą, że sąsiad wydaje więcej niż zarabiam i że wręcz, tu cytat, afiszuje się pokaźnym portfelem, że nie płaci podatku od wynajmu mieszkania, nielegalnie handluje w internecie czy zatrudnia pracowników na czarno. Zdaniem psychologów w życzliwym donoszeniu na sąsiadów mało jest obywatelskiej postawy, a więcej zemsty i zazdrości.
Myślę, że w wielu głowach jeszcze pokutuje myśl, że w Polsce nie można zarobić uczciwie dużych pieniędzy, więc dobro sąsiada kłuje nas w oczy po prostu.
Najwięcej donosów wpływa do Urzędu Skarbowego w poniedziałki. Większość przychodzi pocztą, sporo mailem. Te ostatnie, co ciekawe, pisane są późno w nocy. Podpisane porządny, życzliwy albo uczciwy obywatel. Biorąc pod uwagę dane ze skarbówki, można odnieść wrażenie, że życzliwych ci u nas pod dostatkiem. Tyle, że ten rodzaj życzliwości budzi jakoś mieszane uczucia. Obiektyw Joanna Gaweł.
Uprzejmie donoszę, że spotkam się z Państwem o 21:45. Zapraszam, do zobaczenia.